Witamy kolejnego dnia. Jedziemy odebrać Mię ze szkoły. Zbliża się godzina czwarta. Bantayanu, potem małe zakupy. Do zobaczenia na trasie. Siema, siema. Właśnie jesteśmy w trasie do Bantayanu, do Mii szkoły. Drop there when we nearby. Jesteśmy cały czas w trasie. Mieliśmy jechać wzdłuż klifu, ale jedziemy skrótem, trochę bokiem, tą wąską drogą, bo już jesteśmy spóźnieni do szkoły. Mia już czeka za nami. Musimy być trochę szybciej. Okej. Okay. Mia from school. Take photo when you go out from your school. You don't like? W szkole przyjechaliśmy zobaczyć ladę, która miała być zrobiona już trzy miesiące temu. Nadal nie jest dowieziona, że stoi tutaj. Zrobiona jest. Tylko że jeszcze nie jest dowieziona. W sumie to byśmy jej nie zamawiał teraz. Robimy jakieś tam zmiany. Ale tyle czasu minęło, jeszcze jej nie dowiózł, więc będzie jutro prawdopodobnie. Się ją założy. Do zobaczenia reszty potem. Jedziemy teraz
I memorize already. This pros other.
i wracamy.
And um, all scripture is inspired by God, profitable.
Do zobaczenia potem.
Me.
Mia learning with mommy.
Me, I have to memorize the Proverbs thirty-nine verses twenty-five. You, you read it for me, read it.
Proverbs twenty-nine verses twenty-five. The fear of man brings a share, but whoever trusts in the Lord shall be saved.
Wow. Wow. Very nice.
Oh,
Okej. Próba mikrofonu. Mia. Mia. Teraz you tell us about how you read, okay? You show us one more time.
Verses twenty-five. Proverbs twenty-nine verses twenty-five. The fear of man bring a shame. The Lord has be safe.
O. O.
Like the, the, the one.
What? Uh, salad.
Halo. Witamy z laguny.
It's eat pancit out.
Poprzednie się nie nagrało. Się spierdoliło, ale teraz dopiero nagrywa. Z podróży nie mamy żadnych ujęć. Nie. Wszystko się wymazało. To będzie nasz pierwszy wyjściowy film. Nagrywamy.
This is pasta.
Chcesz? Wow. Come.
Kaon na kaon.
Let's eat.
It's good. Finish because I like bread with this and every, every time.
You eat next time swim, big swim.
I'm I'm very light. I'm, I'm full and I eat.
You eat. Many. Swim long time.
Ledwo co przyjechaliśmy, już jedzą. Jakiś remont zrobili tutaj. Ja.
Wala ko sa dagat na parehas na yung kaon no.
Było tutaj ładnie ostatnio, jak widziałem zdjęcia, są teraz zaczęli coś tu budować. Nie jest za ładnie. Dużo ludzi.
Oh, Mickey, speak something.
I must take this one.
Our view for today, beach outing.
This one?
Hi, it's our beach out with family. Oh, Mickey,
Wow. <laughs> Oh.
so long. Where you are?
Huh? I know where we go.
Back now.
Huh?
It's moving. Uh, Mickey, where are you?
Here, here.
Speak something.
Idziemy teraz się przejść po pięknej wyspie.
Uh, here.
Swim.
We swim later. Yes, we will swim.
Oh, can I come up there?
Where?
Ayaw, matakta ka mo dira.
Can I come?
Yeah.
Hmm.
Give you.
Na.
Oh, matakta ka. Full down ba? Gamay naman ang water.
No.
Slow tide.
To jest laguna.
Lagoon.
Lagoon.
Laguna.
To jesteśmy właśnie na lagunie teraz. Poprzednie nasze nagrania się nie nagrały. Coś się zmazało, coś się z telefonem zepsuło. Teraz już dotarliśmy na miejsce. A transport z Santa Fe z centrum do miejsca, gdzie zabierają nas te łódki, <laughs> kosztuje sto peso od osoby. Płynie się jakieś dziesięć minut tutaj, a po dopłynięciu się kasuje chyba sto peso od osoby za wejście. Można sobie gdzieś tam usiąść, poleżeć. O, to całkowity koszt przyjazdu tutaj, wejście na tą lagunę plus łódka do dopłynięcia jest dwieście peso od osoby. Bardzo małe to jest. Nie, fajnie wygląda. Zobaczyć coś ciekawego i jak to wygląda. Ja leniuchą na desce. Wstajcie, wstawajcie. Ani must get up. Zaraz będą wstawać. O! Wstawaj, wstawaj. Dobrze, Mia. Now mami. Halo. Lani na desce. Lani, get up. Laguna. O! O! Brawo. Jedna raz jedna strona, raz druga. One side, other side. Ja. To idź. Lani, take me with that girl on too.
Dalej płyniemy. Płyniemy do Santa Fe. Lani, get up! Lani będzie wstawać teraz. Raz, dwa, trzy. Witam. Trochę opóźnione, spóźnione nagrywanie z tego względu, że wyłączyli prąd prawie pięć godzin o godzinie ósmej do godziny pierwszej w nocy. Że jak wróciliśmy z tej laguny, zaczęło strasznie padać deszcz. Podobno piorun uderzył gdzieś w linię wysokiego napięcia i nie było prądu na całej wyspie przez pięć godzin. Teraz dopiero o pierwszej z hakiem w nocy ten prąd włączyli.
Cały czas padało chyba przez cztery godziny. Dlatego, dlatego nie dokończyliśmy tego vloga. Druga kwestia, że jak wracaliśmy, ten koleś miał tą ladę przywieźć, to na początku pokazywałem, że tam czekamy za nią pięć miesięcy. Zawiózł tą ladę. Akurat miał przyjechać, mówił, że będzie o dziesiątej rano dzisiaj. Do pierwszej nie przyjechał, więc pojechaliśmy na tą lagunę. Okazało się, że przyjechał o drugiej trzydzieści, ale nie mógł się do nas dodzwonić tam, bo tam na tej lagunie nie, nie było zasięgu w ogóle z telefonami. Czekał z nami tutaj półtora godziny chyba, czy dwie, dwie i pół godziny, aż wrócimy. Oczywiście ta lada zły wymiar znowu zrobi, <laughs> znowu nie taka jak ma być, ale jak to na Filipinach, a będziemy musiał to znowu poprawiać. W międzyczasie jeszcze pralka się zepsuła, nie pralka, tylko wąż od pralki taki, całą pralnię zalał. Zaraz jak przyjechaliśmy, to ten koleś już czekał, musieliśmy ustalać tą ladę. Oczywiście lada nie pasowała, więc trzeba było coś tam zmieniać, ustalać z nim, kiedy znowu przyjedzie, kiedy to naprawi, jak to naprawić, jak najlepiej z tego wyjść. Jeszcze potem musiał iść na apartamenty, bo naprawiał przed tym sofy, które wcześniej robił. I coś znowu z tymi sofami było nie tak, więc musiałem sprawić, jechać się też naprawić, tam coś zrobić z tymi sofami był. W międzyczasie zalana była pralnia, bo się pralka zepsuła, musieliśmy jechać po Jeffreya. Jeffreya nie było, bo sobota w domu. Już by było późno, bo ja byliśmy u niego po siódmej wieczorem. A w sobotę on zawsze daje wypłaty swoim pracownikom, bo ma jeszcze przegląd taką firmę, że tam jakieś tam, no buduje po prostu domy tak samo, nie tylko wykończenie, ale też buduje od podstaw. I coś tam kończyli jakiś dom i ja zawsze w sobotę jak daję wypłaty tym pracownikom, zawsze coś tam wypiją. I nie wrócił do domu tam o siódmej trzydzieści, jeszcze go nie było. Żona mówi, że jeszcze niego nie ma. Ale jak wracaliśmy, to go spotkaliśmy na trasie. Jechał motorem do domu, ale był lekko wstawiony. Ale na szczęście zgodził się podjechać. Przyjechał, naprawił tą pralkę. No jak naprawił tą pralkę, to z automatu prąd włączyli. No, włączyli prąd, się położyliśmy na chwilę, poszliśmy spać, no i teraz się obudziliśmy, przestało padać, włączyli prąd, więc postanowiłem dograć zakończenie tego vloga, żeby móc go dzisiaj opublikować.